W tej zimowej rzeczywistości odwiedziło nas słońce, a wraz z nim do Art in House zajrzały zwierzęta. Na naszej najbliższej aukcji, która odbędzie się siódmego lutego, będziecie mogli spotkać się ze zwierzętami domowymi, leśnymi, a także egzotycznymi czy fantastycznymi. W nazwie aukcji pojawia się słowo zwierzyniec. Czy wiedzieliście, że zwierzyńce zaczęły zyskiwać popularność w średniowieczu i renesansie, będąc specjalnymi ogrodami przy pałacach królów i magnatów? Przede wszystkim hodowano tam zwierzęta i organizowano polowania na nie w ramach rozrywki. W baroku y, zwierzyńce zaczęto przenosić za granice miast ze względu na większą gęstość zaludnienia. Powstawały wówczas letnie rezydencje możnowładców, przy których organizowano zwierzyńce. Jedną z takich letnich rezydencji, siedzib królewskich jest Pałac w Wilanowie, przy którym również kiedyś znajdował się zwierzyniec. Obraz przedstawiający Pałac w Wilanowie będziecie mogli również zobaczyć w katalogu aukcyjnym. Dość luźno potraktowaliśmy słowo zwierzyniec w nazwie aukcji, dlatego będziecie mogli zobaczyć nie tylko zwierzynę łowną, ale także koty, kolorowe ptaki, zwierzynę morską i wiele innych. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia wystawy przedaukcyjnej, która jest już dostępna w siedzibie domu aukcyjnego Art in House, a aukcja odbędzie się siódmego lutego o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Możecie do nas przyjść również z Waszymi zwierzakami.